Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. I Ares. <laughs> Dzisiaj tam żeśmy sprzątali. Tam mówię, jeszcze raz tam przejdę po te węże. No i dzisiaj takiego plana mam, <clears throat> że pójdziemy tam za nasyp, za tory. Z drugiej strony. Tam pochodzimy z drugiej strony, zobaczymy, jak to tam wygląda. Weźmiemy worek. Bo już tak, wiecie, wiosna się robi. <laughs> Znaczy może jeszcze nie, bo jest -2, ale już za niedługo będzie. Także no zobaczymy, jak to tam dzisiaj wygląda. Powiem wam, muszę sobie buty przebrać oczywiście, worek wziąć, rękawice i możemy iść za Areskiem, tak? Pochodzić, pospacerować. Może jakieś śmieciuchy weźmiemy, pozbieramy, może tam nie będzie. Nie wiem, wchodziliśmy z tamtej strony, to teraz pójdziemy w las z tamtej strony. No i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Witam Was. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. O, słońce świeci fajnie, prąd się robi. <laughs> Fotowoltaika jest na dachu, także prąd się robi. Co to tu jest tak? No, dobra. No co, no zabieramy się do pracy. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć dzisiaj? Miałem parę rzeczy do was, ale dobra, nie będę wam zawracał głowy niektórymi sprawami. Po prostu robimy swoje i tyle. Nikt nie chce na śmieciowisku po prostu mieszkać, tak? Albo przy śmieciowisku, albo gdzie tam, czy gdziekolwiek, gdzie są śmieci, tak? Bo każdy śmieć powinien mieć swój pojemnik, tak? Że tak powiem, i odpowiednie miejsce, a nie las, czyli tam jezioro, czy inne jakieś tam miejsca. Dobra, a my się teraz przejdziemy i zobaczymy z drugiej strony tego wiaduktu, jak to tam wygląda. Także zapraszam Was. <laughs> Zapraszam Was na film. <laughs> Pochodzimy i posprawdzamy. Ares. Wiatr się zrobił, widzicie to? I to taki chłodny jest, jest -2, no to tak człowieka trochę... Ale jestem dobrze ubrany, także spoko, tylko muszę przebrać sobie te buty. To straszne z tych kamieni, patrzcie, jak wyglądają, widzicie? Dlatego przebieram buty teraz, bo trochę jest obmrożone, trochę nie i takie błoto się robi. A, patrzcie, ile śniegu jeszcze tu jest. <laughs> No. Dobra, jesteśmy z drugiej strony i tu będziemy, zobaczymy, czy tu są śmieciuchy jakieś. Tak się przejdziemy trochę do lasu, wejdziemy, pochodzimy. Tu mamy już pierwszy śmieciuch.
Z tej strony, czyli musimy go do wora wsadzić. Dobra. A ja ubieram rękawice. No i zobaczymy, jak tu wygląda. Ja już tu kiedyś byłem, także wiecie. Wiecie jak ja. Chodziłem, zbierałem. Może teraz już będzie mniej tych śmieciuchów, chociaż tutaj widzicie, dużo śniegu z tej strony jest. Ale to nic, wejdziemy tam i pójdziemy troszkę w prawo, do lasu wejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. I tu po boku pozbieramy trochę też. Jak coś będzie oczywiście, oby nie. No, na razie pierwszy. <laughs> Oby ostatni. Nawet nie uwierzycie co. <laughs> Mam już tam trochę śmieciuchów. Widzicie? Nie za dużo jak na razie, ale nie uwierzycie, co tu jest. Zobaczcie. Łopata. Szpadel. I patrzcie. Dobry. Nieuszkodzony. Ha. Rączka cała, wszystko całe. No ciekawe. Znaczy co? No i jak myślicie? Trzeba by było to wziąć, no nie? Jak mógł ktoś łopatę stracić? Ja tego nie zrozumiem. No jest okej. Jest, nic jej nie dolega. Ani nie zardzewiała, żeby tak wiecie. A tu nie ma jakiejś dziury, żeby ktoś kopał. Albo cokolwiek. Nie wiem, po co to komu tu było. No ale dobra, no. Jeżeli tu leży, no weźmiemy. Na ogród się przyda do kopania. <laughs> Dobra, taka solidna nawet, dosyć. Dobra, to lecimy. <laughs> Lecimy dalej. Ciekawe. Powiem wam, że siekierę to już siekiery jakieś znajdywałem, ale żeby łopatę w lesie znaleźć. No i takie rzeczy znajduję. Dobra. Nie wiem, czy tu. Dobra, potem pójdziemy tam z powrotem. Bo potem pójdziemy tam i potem tu. Później tu tak pochodzimy. No jest troszkę śmieci. Jak na razie nie za dużo, ale z czego jestem bardzo zadowolony. Ale się trafiają.
Niektóre rzeczy są tak zamrożone, powiem wam, że nie idzie. Ciężkie. Nie, ale no w ogóle nie idzie ich, wiecie, nic wylać z środka, bo tam <laughs> mróz, lód jest, a nie idzie jej wyciągnąć po prostu. Przymrożone do ziemi tak, że no zobaczcie, już w worku, ile jest w worku. No sporo dosyć. Już się zbiera. No nic, przejdziemy jeszcze tak naokoło, tam pochodzimy. No i zobaczymy jeszcze, czy jeszcze coś tam dokoptujemy, czy nie. <laughs> No zobaczymy. Ale piękna pogoda wam, powiem wam, jest ładnie, słoneczko. Widzicie, wszystko zamrożone. Wszystko. I tak chodzę. Tu nie ma, tam są. O. A tu co? Jest tu coś? A tak, tylko to nie idzie tego. Zamrożone wszystko. Zawsze będzie czyściej, tak? Trochę śmieci tu, trochę śmieci tam się weźmie. Nie, potem te czyste te lasy będą już i tak są czyściejsze, dużo, dużo więcej. Są fajnie posprzątane, ale jeszcze widzicie ile jest tych śmieci. Ale to już powiem wam, końcówka jeszcze 2 lata i Eldorado będzie. <laughs> Tutaj te lasy będą czyściutkie, wysprzątane. <laughs> I wtedy wiecie, zamykam kanał, koniec, <laughs> koniec, kropka. Ewentualnie mogę wam jeszcze, jak będą sezon na grzyby, to będę wam pokazywał. Ale jak już śmieci nie będzie, oby jak najszybciej. No dobra, wam to szybko przeleciało. <laughs> A ja tu tak ponad godzinę już chodzę. Mam jakieś pół worka, bo ten worek to mi po pas tutaj, taki wysoki jest. Idę teraz po tą łopatę. No i wiecie, nie ma pustych przebiegów. Ale ja wam pokażę, co jeszcze będę robił, żeby zapełnić ten worek. <laughs> To za chwilę idę tam, w tamtym kierunku po łopatę i pokażę wam, jak się wypełnia worek ze śmiećmi. <laughs> Teraz muszę wam coś pokazać, zobaczcie. Taki kabel znalazłem. To jest chyba aluminium. Tutaj w środku. Widzicie, taki rozszarpany. Nie wiem, czy to brać. Z kilogram na pewno będzie ważyć. No, a może weźmiemy. Jakoś dołożę do tej łopaty. <laughs> Muszę to jakoś to... Bo wiecie, zawsze pełne ręce innych śmieciuchów, innych rzeczy. <clears throat> A może zacznę <laughs> złom zbierać. <laughs> Zawsze tam coś, wiecie, wezmę z lasu, jasne, że tak. No jak mam oczywiście jakąś możliwość, bo inaczej to nie ma szans. No jakoś tak może. Co? Dwie rzeczy takie znalezione. A tu jest jakiś... To jest też chyba aluminium, no nie, bo to jest łączenie chyba kabli. To nierdzewka jakaś. Dobra. Idziemy dalej. No dobra. Teraz wam pokażę, widzicie? Te dwa wory tu ze śmiećmi. Oczywiście już ktoś tu. Teraz jak to zostawię na dłużej, to tu przecież śmieciowisko sobie zrobią, tak? Bo już widzicie, zaczynają tu już wyrzucać sobie śmieci. Bo myślą, że tu jest jakieś śmieciowisko. Zrobimy to inaczej. No, bo pamiętacie kiedyś tu? Mówię, zostawię to tu, bo tu jest taka droga, tu też jeżdżą, tak? Służby, ale tego już za daleko jest od drogi, widzicie? Tego już tu nikt nie weźmie. I to będzie tu lata stało, <laughs> bo tego nikt nie weźmie. Normalnie jest masakra jakaś. No to tak jest, no. Wszyscy mówią, że im zależy, no ale robić nie ma komu, tak? Wszystkim zależy, robić nie ma komu. Tak to wygląda, no niestety. I ja się godzę z tą rzeczywistością, bo nie mam nic <laughs> do powiedzenia na ten temat. Nie mogę nic zrobić. Ale wiecie co? Zrobimy tak, że ten worek wsadzimy go tu i wyniesiemy bliżej ulicy. A potem następnym razem znowu przyjdziemy. Nie dozbieramy tam. Będzie jakaś część wolnego worka. To dobierzemy to, albo będę miał <laughs> ręce wolne, to weźmiemy drugi worek, dokoptujemy znowu. Tak zrobimy, bo dwie ręce będę miał zajęte, bo muszę w jednej ręce to, Aresa jeszcze mam na smyczy, no i drugi worek. I będzie ciężki strasznie. O Jezus, nie wiem, czy ten wezmę, czy ten wezmę, obojętnie. A, zobaczymy.
No i zobaczcie. Pełniutki. O kurde. Ale ciężar. Ale jakoś doniosę, mam niedaleko do samochodu. I zostawimy go przy drodze. Po prostu. Pojadą służby, myślę, że go wezmą, tak. Zobaczymy. Dobra, lecimy. No dobra. Powiem wam, bardzo źle się niosło. Za ciężkie. Wychodziło, palce prostowało. I teraz nie wiem właśnie, czy mam tu zostawić. No tu nie ma koszy. Tam jest kosz, widzę, tam daleko. Może pójdę do tego kosza i tam zostawię przy koszu. No to wiecie, różnie bywa. Ktoś to rozwali albo coś tak przy koszu, to wiadomo, że śmieci. Bo ludziom trzeba po prostu, tak wiecie, prosto linijnie, prosto z mostu. To jest śmieć, to nie. Tego ci nie wolno ruszać, to możesz ruszyć. Bo teraz tak trzeba tłumaczyć ludziom po prostu, no nie? Bo oni nie rozumieją takich podstawowych zdań, słów i w ogóle co to jest, jak to jest, co jest stolicą czego. Po prostu masakra. Ile centymetrów ma metr? No po prostu to jest katastrofa społeczna. <laughs> Sobie zobaczcie, matura to bzdura. To maturzyści, jaką mają wiedzę, to jest katastrofa po prostu jakaś. No dobra, to kończymy na dzisiaj. Worek koło śmietnika jest, koło kosza na śmieci. No i lecimy do domu. Starczy. <laughs> Normalnie. A ten następny, co tam worek został, to też go i tamtą okolicę jeszcze trochę dosprzątamy, tak żeby było czysto. Ale już tam nie będę sprzątał. Jak se tam nasypią, bo już kilka razy tam sprzątałem. Jak zrobię, naśmiecą, nasypią. O to powiem wam, najczęściej grzybiarze, którzy tam siedzą, odpoczywają, albo coś, to zjedzą, wyrzucą. No to tak to działa. No wiem, bo obserwuję to tam śmieci zazwyczaj. Dużo tych śmieci pozostawiają. Nie tylko oni, ale w większości. Dobra, jak się wam podobało to, co lubię, <laughs> jak się wam podobało to, co robię, też lubię to robić. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam. Życzę wam zdrówka, uśmiechu, pociąg jedzie. No, czystych lasów oczywiście. A u mnie jest coraz lepiej. Ale idziemy. Chodź tu.
O. Sobie teraz tu, widzicie, gdzie jest samochód? Tam. Ciekawe, jakbym tu się przeszedł po tych trawkach tutaj, jak to by tu wyglądało. Ciekaw jestem. No ale widzicie, łopata, <laughs> trochę aluminium jest, łopata jest, także łopata na ogródek się przyda. Jasne, no to taka wyjątkowa rzecz, powiem wam, bo te siekiery to tam się zdarzało i wiecie, jakieś tam trzonki, jakieś tam te inne rzeczy, albo w całości. Zresztą na filmach widzieliście, ale łopatę w lesie <laughs> znaleźć, no to już jest takie <laughs> coś innego. Trzymajcie się. Ja lecę do domku. Do następnego, pa, pa.